Dobrze już znana, który ma kropierz w barwach Zawiszy Czarnego. Na pewno Państwo wszyscy rozpoznajecie ten herb Sulimy. Oczywiście Laus. Brawa wielkie dla Alka. Znaczy dla Zawiszy. Co ja gadam, co ja gadam. Z drugiej strony Mateusz. I za chwilę do boju ruszą. Plac wolny. A przepraszam, pan Aleksander nie ma jeszcze kopii, ale już ściągnięta. Plac wolny. Ruszyli. Jeden punkt dla Mateusza. Bardzo mocne uderzenie. Szans. Ruszyli. O 3 punkty. Będę cię, Alku, pamiętał. Tu jestem, tu jestem ja.
Później mi dasz?
To potem, potem. Nie mamy je przed 22, później nie będę dał. Brawa wielkie dla Sary. Andrzej Mroziński. Brawa wielkie. Jeno 4 ostało się na placu. Sara, Andrzej. A teraz popatrzymy Mateusza Machnika. Brawa wielkie. I za chwilę zaprezentuje się Adam Firyn. Adam Firyn. Brawa wielkie dla tych rycerzów. Oni będą się dalej potykać. Walczyć będą o finał. Dwie pary. Jedna to Andrzej Mroziński i Adam Firyn. Druga Mateusz Machnik i Sara. Bardzo proszę, ażeby sędziowie techniczni poprawili tarczkę pana Adama. Odpięła się, a jako widzieliście, drodzy Państwo, starcia są bardzo niebezpieczne, zatem uzbrojenie musi być bardzo dokładnie dopięte, tak żeby zminimalizować obrażenia rycerzów, bo niestety one tutaj bywają. Proszę poprawić tarczę pana Adama.
Królu turniejowy, czy mogę jechać w drugiej parze, żeby sobie poprawić? Proszę cię o to.
Zgadzam się, ażeby para, która miała być pierwszą, czyli para Andrzeja Mrozińskiego i pana Adama Firyna, była tym razem parą drugą. W tym czasie poprawią oni tarczki swoje. Zatem na plac turniejowy najpierw jadą Sara Hej z Australii i Mateusz Machnik. Sara Hej. Mateusz Machnik z Ogrodzieńca i Sara Hej z Australii. Proszę podać kopię. Rycerz i Amazonka. Plac wolny.
Mateusza 3 punkty. 0 punktów dla Sary. Proszę podejść. Bardzo mocne uderzenie Sara otrzymała, ale myślę, że nic się nie wydarzy. Przyjmujemy go. Proszę wraz jeszcze wjechać w szereg. Ruszyli. Proszę, jaka to... 3 punkty dla Mateusza i 3 punkty dla Sary. Ponieważ było 4-3 dla Mateusza, Sara walczyła o miejsce trzecie. Mateusz Machnik. Ruszyli do boju. Kopie pochylone. A ile punktów było u pana? Łukasz zginął. Jest jako pierwszy najazd. Walka. Kopie pochylone i tym razem już z jednej, jako i z drugiej strony. Tor wolny. Poszli. Kopie pochylone. I ponownie bardzo mocne uderzają. Kopie pochylone. Ponownie bardzo mocne uderzenie. 3 punkty z jednej, jako i z drugiej strony. Zatem to zmaganie wygrywa 7-6 i przechodzi do finału. Zatem pan Andrzej jest naszym finalistą. Przegrał swoje zmaganie turniejowe, a także pana Andrzeja Mrozińskiego. Pan Andrzej Mroziński będzie walczył w wielkim finale przeciwko panu Mateuszowi Machnikowi. Ale zanim to nastąpi, na plac turniejowy wyjedzie Sara Hej, która będzie walczyła z panem Adamem. Skoro pan Adam tak mówi, jedziemy, nie potrzebuje żadnego odpoczynku. Zatem, moi drodzy, za chwilę będziemy mieli pojedynek polsko-australijski między rycerzem a Amazonką o miejsce trzecie. I to jest nasz mały finał. Zatem proszę o wielkie brawa dla Amazonki, dla naszego rycerza. Niech nasza Amazonka z Australii poczuje. Ruszyli, gotowi, poszli! Zachęcajmy do walki naszych rycerzy. Ruszyli, poszli! Brawa wielkie, nasza Amazonka dotarła aż do małego finału. Brawa dla Sary, brawa również dla Adama, który trzecie miejsce w naszych zmaganiach zdobył.
Żegnamy naszych rycerzów i naszą Amazonkę. A ja tu musiałbym jedną rzecz wam podpowiedzieć. Jeden i drugi rycerz pochodzi z Ogrodzieńca. Pan Andrzej Mroziński to jeden z dzielniejszych rycerzy w królestwie. Ale pan Andrzej Mroziński to także mistrz pana Mateusza. Pan Mateusz uczył, terminował u Andrzeja. Zatem teraz będzie walka między uczniem a mistrzem. Ten finał rozstrzygnie, który z nich lepszy, uczeń czy mistrz. Czy uczeń okaże się godnym następcą mistrza? Ruszyli! Pochylone? Kopie pochylone i bardzo mocne uderzenie. Który pokonał swojego ucznia. Mateusz będzie musiał jeszcze poterminować trochę. Brawa dla jednego i drugiego rycerza się należą. Proszę naszych rycerzy, ażeby wjechali wszyscy na plac. Przyjechali. Nie no, dziwne szaty macie. Brawa wielkie dla naszych rycerzy. Ja mogę ogłosić, że pierwsze miejsce w naszym turnieju grunwaldzkim, w turnieju na kopie, zdobywa pan Andrzej Mroziński z Ogrodzieńca. Brawa wielkie dla pana Andrzeja. Panie Andrzeju, proszę się zaprezentować. Pan Andrzej Mroziński. Brawa wielkie dla pana Andrzeja. Panie Andrzeju, myślę, że królowa naszej loży może wręczyć panu tą nagrodę, którą od rzemieślników ci otrzymaliśmy pierwszą dla zwycięzcy. To dopiero początek, bo jeszcze będą oczywiście nagrody od naszego głównego darczyńcy, czyli firmy Sampol. Dla najpiękniejszego nie ma brzydalu nagrody. Odejdź stąd! Wy uciekaj mnie tam. Zobaczcie, jaki lansjer, no. Zatem pierwsze miejsce zdobywa pan Andrzej Mroziński z Ogrodzieńca. Brawa wielkie dla niego. Drugie miejsce pan Mateusz Machnik. Brawa wielkie dla pana Mateusza. Panie Mateuszu, zaprezentujcie się naszym gościom również. Trzecie miejsce pan Adam Firyn. Pan Adam Firyn. Proszę pana Adama Firyna, żeby i on na placu turniejowym się wszystkim okazał. I czwarte miejsce Sara Hej. Brawa wielkie dla naszych rycerzy. Ja szybciutko.